Tych, którzy mogą stracić. Ogromna większość Polaków może zyskać, ale no weźmy choćby taki przykład. No, zacznie się w Polsce budować mieszkania dostępne dla przeciętnych ludzi, których ceny za metr powierzchni będą dużo niższe niż te mieszkania deweloperskie. No, ogromna większość Polaków uzyska pewną szansę, której dotąd nie miała albo która była bardzo trudna. Natomiast no, pewna grupa, która na tym świetnie zarabia, to straci. No. A to jest grupa bardzo wpływowa, bardzo potężna. Czyli krótko mówiąc, o tego rodzaju rzeczy chodzi i ta sprawa wokół Trybunału Konstytucyjnego w istocie też tych spraw dotyczy. To jest sprawa tego, czy tej części Polaków, która liczy na jakieś wsparcie, czy tej części Polaków, która chciałaby na przykład polityki prorodzinnej, bo to jest rzeczywiście wielki problem w naszym kraju, chciałaby tych 500 złotych, pozwoli się na to, żeby zaczęli żyć nieco przynajmniej lepiej niż żyją w tej chwili, czy im się na to nie pozwoli, bo z punktu widzenia interesów tych, którzy do tej pory rządzili z małymi przerwami Polski, to ich los jest mało ważny albo zupełnie nieważny. Ważne jest tylko to, żeby móc uzyskiwać coraz mocniejszą, coraz wyższą i coraz, można powiedzieć, bardziej zasobną pozycję społeczną, ale nie dzięki temu, że się ma jakieś wielkie talenty, że jest się, że tak powiem, jakimś Gatesem, mniejszym, większym, czy kimś w tym rodzaju, tylko dlatego, że jest się w różnego rodzaju układach, że się jest resortowym dzieckiem.
No, w Polsce cały czas obowiązują punkty za pochodzenie, niestety tak jest. To znaczy ten wynalazek Związku Sowieckiego trwa u nas, co zresztą pokazały dwie publikacje resortowych dzieci.
No tak jest. No więc, No więc właśnie, że o to chodzi, to byłby ogromny skrót myślowy, ale proszę mi pozwolić skończyć.
Ale czy rzeczywiście...
Byłby to ogromny skrót myślowy, ale można powiedzieć, resortowe dzieci się bronią i dzisiaj wybrały sobie za główną twierdzę Trybunał Konstytucyjny.
Ale czy to jest tak?